Ty no, nie, nie chcę popychać jej. Za mała jest. Chyba że ktoś ma jakiś link z was. Jak długotrwająca w tle muzyka Pokémon. To? Nie, kurde, nie to.
Izak, trzymaj się i miej na innych. Prawdziwi widzowie z tobą zostaną i będą cię wspierać. Choćbyś zdradził Paulinkę trzeci, czwarty i dziesiąty raz i tak będziemy z tobą, bo to nie nasza sprawa, jakie masz libido, potrzeby i fantazje. Trzymaj się!
Nie no, miło, że ktoś tutaj na pewno nie chce mi się pakować do, do mojego prywatnego życia, tylko oglądać moje streamy. Po prostu to akurat miłe. Pewnie duża część tego hejtu też była zasłużona, bo, bo tak jak mówię, no, trzeba odpowiedzieć za swoje błędy, ale też bardzo doceniam wszystkich tych ludzi, którzy, którzy gdzieś tam się wstawiali za mną, którzy starali się mnie pocieszyć, powiedzieć mi jakieś słowa. No często też, słuchajcie, słowa krytyki, ale jednak, jednak trzymają za mnie kciuki, więc to jest bardzo, bardzo dla mnie miło. Znaczy, no jakby ja chciałem, chciałem stworzyć taki projekt, chciałem trochę wyjść sobie do ludzi, zrobić coś innego, bo czułem się strasznie wypalony przy, przy mojej działalności, nie? Przy streamowaniu gier i w ogóle czułem, że gdzieś tam jest mi z tym ciężko. Dlatego chciałem zrobić coś innego. Gorsze faktycznie w tym wszystkim jest to, że, że nie możemy tego sobie z Paulinką wyjaśnić między sobą tylko i wyłącznie. Mm, bo już różne, z różnymi rzeczami sobie radziliśmy razem z Paulinką prywatnie między sobą. Teraz to wszystko rozlało się na pewno szerzej. No nie.
Przechodziłem przez to samo i nawet z takiej sytuacji jest wyjście. Wyjaśniliśmy sobie wszystko, wzięliśmy rozwód i jestem szczęśliwy z moją kochanką. Widocznie żona nie była w stanie zapewnić ci tego, czego potrzebujesz. Nie jest ciebie warta.
Jak jestem z kimś w związku, to ja też patrzę na Remka, czasami nawet macam. Wszystko, co mnie obchodzi, to moje paznokcie, w co się ubrałam, dramy, chłopaki. Mega latam za chłopakami. Mam takiego jednego na oku. E, I myślę, jak go poderwać. Jest, on jest taki, to jest taki mega edgy boy, nie? On y, gra na komputerze z kolegami. Ma taką wspaniałą tutaj linię y, żuchwy. Aż mi gorąco, jak sobie o nim pomyślę.
O, już jest dobry punkt.
A, sorry. Nie, to
Tam odstawić albo...
Weź tam odłóż.
Rozglądaj się. Nie, da Grasso to
Da Grasso. No, wezmę sobie jeszcze nałożę, co?
Sorry widzowie. Przypadkiem się najem i k***a.
Dawaj młody. Twoja szansa.
No pa.
Jak się zagapił, ty.
Fajne.
Co jest, ty?
Przepraszam was, ja mam parcie na szkło, nie?
Zajebiście.
Nagracie też mnie?
Tak.
No i co mam powiedzieć?
jest, No to, to jest na żywo, tu jest czat. Tu na żywo ludzie reagują.
Na TikToku to...
Nie, to nie TikTok, ale prawie.
To nie TikTok?
Prawie TikTok.
A, Bo ta pani nie chce mi alkoholu sprzedawać, nie?
Podobne. Pijany?
Mówi, że jestem już pijany, nie?
To
ja bym, ja bym się piwku z sokiem napił. Ja wam dam mój zegarek.
Nie, nie chcemy zegarka.
Nie, no nie, ale...
ale... Dobra, czekaj, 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 zaraz.
ja
Zaraz ogarniemy. To idź na bok, idź na bok, my zamówimy piwo z sokiem. Dobra.
Wiedziałem, kiedy przyjść.
Siema, Suchar.
Siema. Nie wiem jak żółwik.
Siemano. Pozdro streamek. Ilu widzów?
Nie wiem, nie patrzymy.
Nie wiem, nie patrzycie. A powiedz mi, czemu na urodzinach jak byłeś w Krakowie, to krzyczałeś na rynku, że Cracovia to stara k***a, bo ja fanem Krakowie jestem.
Wal go no, słuchaj, słuchaj. Ja jestem za Legią, mnie to nie w...
Oj, to k***a, zły obóz wybrałeś jako Krakus, to?
Ja jestem z Lecha Poznań i mnie tu nie w...
Nie giga czat, tylko Cracovia, pamiętajcie widzowie.
Ja p***ę nam usnął. Co? Gad. Gad.
A, dzisiaj nie mam dobrej koszulki do tego.
Piszcie, że my od Daniela, weźcie piszcie u niej, że my od Daniela.
Wszyscy będą się ze mną teraz umawiać.
Siema, walimy się w dupę.
Gośka, blokuj go.
Ten nie.
Ja to bierz.
To chyba ten? Aj.
No on jest upośledzony czy o co? R, U, H, A, N, I, E. Dobra, jestem.
No co ty literować się uczysz, czy o co chodzi? Czy, czy po prostu myślisz na głos?
<laughs> Myślę na głos.
A, no i git. To a dziwne, że akurat pomyśleliśmy o tym samym.
Ej! Bez kitu! Wysłał mi! Ty, wysłałeś mi! Kurwa, kondonie! Nie, nie dabrałeś na to! Nie, kurwa! Nie! Człowiek, człowiek dorasta, to mądrzeje. I go kręcą kur...
Proszę panią, to jest stacja, proszę tutaj nie rozmawiać przez telefon i się nie krzątać, dobra? To jest stacja paliw, to jest stacja paliw, tak? To jest stacja paliw, tak? Tutaj się kupuje, tutaj się kupuje, tutaj się tankuje.
Medyków wzywaliście!
Proszę nie chuj, tak? Wezwę ochronę. Wzywaliśmy medyków. Wzywaliśmy medyków, a przyjechała jakaś patologia.
To jest dobry pociąg.
No prawie! <laughs> Prawie, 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 prawie! Ale można chyba zaliczyć! Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Za tę naszą, można powiedzieć, taką trochę parkingową dysputę. Ja zachęcam oczywiście, abyście panowie oficerowie nie bali się niczego, bo jeżeli się boicie, to już jesteście niewolnikami.
Jasne. Jak najbardziej. Dziękujemy również.
Dobrego wieczoru.
Miłego dnia.
Niektórzy na serwerze szukają broni palnej. Wiara, nadzieja, strzelnica, ale także gaśnica.
A ty się Iwona nazywasz?
Nazywam się Gregory Brown.
No i do Grześka nie, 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 nie tak, tak do Grześka nie
Jeszcze raz mnie obrazisz?
Kryminalek dla strażaka jest w dupę.
gadamy.
Chowaj tą k***a.
Ja myślałem, że stać się na coś więcej, przecież to za dwa dni będzie nudne.
No.
Ten żart z gaśnicą. I to było z dwa lata temu.
A ja nie wiem, czy...
Wow, wow, wow.
Ale teraz jest jeszcze śmieszne. Yeah!
O, to to może zjemy. Widzowie, ile tu jest jedzenia. <laughs> Pasta a la Shelly.
Ty, czekaj, bo się tu... K***o! Ej!
Strzelaj!
Ja
Broń się, broń się, broń się!
To szkielety tylko!
To szkielety, luzuj, luzuj!
Ej!
Ale afera, ty! Żyjesz? Żyjesz?
One we mnie nie...
Sergio.
Ej, nie wiem, czy nie trafiłem Endermana.
Uważaj, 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 żeby teraz się nie w ciebie. O kur... ja Endermana, leżę. Dobra, Majsi, musisz to zrobić, słuchaj, to jest proste, ja się wy...
Kurwa, człowieku.
Ostatnie co pamiętam, to chciałeś mnie wrobić w z Jankiem Psikelą i znalazł twoje zdjęcia na telefonie, jak y, upozorowałeś mo...
Ale wybaczysz mi, co? O! Czekaj, bo w deszczu mogą być gorsi.
Aha.
Niż w słońcu.
A, a, a my lepsi.
A my lepsi, no oczywiście, pato.
Bo całe życie się
Patera, oj. Zobacz.
Pierwszy do hamowania.
I zobacz teraz, oni się je, a my skok na czerwony, idealny i do chaty. Nie, jedź, jedź, jedź. O kurwa. Woda, woda! Utopisz się, Rampli! Nie! Nie, nie skacz!
Oj, X D.
Ja, ja wpisałem tak! Senek Martyniuk ma je w dupę na żywo! To jest to, to jest to, to jest to! To jest to!
To jest to! Ja wiem, to jest prawda! Nie kłamałem! To jest... Co jest kurwa? O nie, spoko nutka. Spoko nutka, spoko nutka. Spoko nutka. Fajne. Podoba mi się, podoba mi się.